Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania, widzowie, macie kod o wartości dziesięć złotych. Jeśli chcecie go wygrać, standardowo musicie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem oraz komentarz i obejrzeć film do końca. Ale widzowie, dzisiaj kod pojawi się bardzo szybko po udostępnieniu filmu, bo zawsze, e, zawsze kurczę ten kod się tak rozkłada i jest dopiero losowany na live'ach, ale dzisiaj jak dobijecie, załóżmy, zróbmy tak, dobijacie trzydzieści pięć lajków, trzydzieści pięć komentarzy i złoty kodzik pojawia się w komentarzu, także to od Was zależy, kto pierwszy, ten lepszy kodzik e, pojawi się w komentarzu i możecie go użyć na case dropa, e, także serdecznie wszystkich zapraszam. Pierwszy link w opisie, bo z moim kodzikiem właśnie macie dziesięć procent do wpłaty, a możecie wpłacić każdą metodą płatności, dlatego najbardziej opłaca się właśnie używać z kodem moim, bo wtedy też macie najlepszy drop w Polsce. Serdecznie zapraszam i jeszcze, widzowie, nowy event, także no naprawdę bardzo dużo czynników składa się na to, żeby wziąć udział, e, na przykład w dzisiejszym giveawayu, jak i w sumie w każdych, bo no za darmo możecie wygrać jakiś tam fajny pieniążek. A tak jak mówię, zaczynamy i przechodzimy do nowego eventu. Oczywiście przejdziemy sobie później tutaj w, w zakładki eventowe i weźmiemy sobie udział w tych wszystkich tutaj nowych trybach, ale na początek pootwieramy sobie, e, skrzyneczki. No i zacznijmy od tej najtańszej, Piracki Skarb za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Trzy takie skrzyneczki na początek. Mamy sześćset złotych, także nie jakoś dużo, ale na każdą skrzynkę na pewno starczy. Dobra, zaczynamy średnio, tak mi się wydaje. trzynaście złotych, nie ma tragedii. No tych tańszych na razie skrzynek nie będę otwierał tak dużo, bo zrobimy sobie jakby osobny z nich film, że, e, że będę te skrzyneczki na przykład farmił i zobaczymy, czy one jakby w dużej ilości się bardziej opłacają, e, niż takie skrzyneczki droższe. No tutaj po raz kolejny słabiutko, a tutaj już wydajemy trzy dyszki, no dwadzieścia dwa złote, no dycha w plecy. To nie jest dużo, to nie jest dużo, ale wiadomo, zawsze liczy się na jakikolwiek profit. Mamy dalej skrzyneczka Hamak e, za dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć i mamy tutaj ceny podane tych broni. No fajnie by było, jakby jakiś z tych droższych, e, udało się upolować, może jakiś nożyk. E, no byłoby naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No tutaj niestety się nie udaje. No i widzowie, chciałbym Wam też powiedzieć, że właśnie tutaj pojawia Wam się taka informacja, że od tego eventu za otwieranie eventowych skrzynek dostajecie dwa razy więcej, e, dwa razy więcej żetonów, które później właśnie możecie, e, w tych trybach eventowych wykorzystać. Dlatego naprawdę ten event jest totalnym pogchampikiem i bardzo opłaca się w nim brać udział. E, no dlatego serdecznie zapraszam. Mamy skrzyneczkę plazowy, plazowy, plazowy surfer i otwieramy trzy takie za sto osiemnaście złotych. No i tutaj już mamy droższe itemki, ale zobaczymy, co się uda tutaj trafić. Okej, nie ma tragedii według mnie. E, sto trzy złote, no okej, no tutaj niestety te tanie itemki, ta M cztery trochę oddała.
Ale dobra, otwórzmy sobie jeszcze trzy, bo jeszcze na tą najdroższą skrzynkę na pewno starczy. Oj, tutaj naprawdę słabiutko, tutaj dużo, dużo będziemy w plecy, czterdzieści osiem złotych tylko. No jak na razie coś te eventowe skrzynki nie oddają, widzowie. Możecie mi napisać w komentarzu, czy wy już otwieraliście którąś z tych eventowych i co wam, e, poleciało. A my otwieramy... O, i teraz będzie naprawdę fajny proficik w końcu, bo mamy sto dwadzieścia trzy złote Minimal Wear Wasteland Rebel Kałaszek, a wydajemy pięćdziesiąt pięć złotych na jedną taką skrzynkę. No to otwórzmy sobie dwie na jednym, e, strzale i zobaczymy, co tutaj będzie. Okej, no też nie powinno być źle. Wydaje mi się, że chociaż nie, no tutaj słabe stany, osiemdziesiąt trzy złote, wydajemy sto dziesięć. No dobra, to jeszcze jedna, e, otwarta będzie skrzyneczka i zobaczymy, co będzie. No jest A U G. Tutaj niestety będzie duża strata, bo tylko dwanaście złotych. Dobra, przechodzimy sobie do eventu, widzowie, i mamy, mamy trzy tryby. Pirackie skarby, wiadomo, otwieramy sobie po prostu, e, pola i dostajemy skinki, które albo możemy sobie wypłacić, albo zostawić <clears throat> e, i grać dalej z nich. Dobra, wiecie co? Walnę sobie jeszcze tutaj dwa za tysiaczka. Przejdźmy do poszukiwania skarbu. No i tutaj po prostu, widzowie, chodzi o to, że wrzucacie sobie, e, wasze żetony. Zobaczcie, ja nawet piszę tutaj miejsce w rankingu, także to jest naprawdę bardzo fajne. E, tyle ile mam żetonów, takie mam miejsce w rankingu, dlatego im więcej, e, tym droższego skina oczywiście dostajecie. A jak jesteście pazerni, no to bierzcie sobie udział właśnie w takich trybach. Ja sobie tutaj wrzucę, nie wiem, pięć tysięcy i zobaczymy, czy uda się dostać skina z tego. Wrzucamy czarowanie i niestety, kurczę, cashback. No, tym razem się nie udało. No i oczywiście, tak jak zawsze, mamy jeszcze zdrapki. Naprawdę, jeśli chodzi o grafikę, wygląda to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No ale cóż, niestety widzowie, niestety tym razem, e, się nie udało. Ale dobra, mamy jeszcze dużo itemków, przejdziemy sobie na upgrader. Zobaczmy, co się z tego uda zrobić. Mam dwadzieścia cztery złote. Walnijmy sobie razy pięć na lewą stronę. No i niestety źle się kręci, źle się kręci i to już nie doleci, to już widać od razu po tym, jak się zacznie. Dobra, zobaczmy, ile mamy w tym momencie pieniążków. W tym momencie mamy czterysta osiemnaście złotych, czyli jestem niestety w plecy. Dobra widzowie, no cóż, trzeba zaryzykować. Trzeba zaryzykować. Shadow Daggery w Factory New upgrade'ujemy na razy dwa, dodajemy sobie te trzydzieści osiem złotych i dajmy sobie lewo dół, lewo dół, upgrade'ujemy. Proszę, żeby to siadło. No i co, widzowie, ja już widzę, jak to się kręci. Siadają Shadow Daggerki za siedemset pięćdziesiąt złotych. No i jesteśmy na proficie, bardzo fajnie, bo przedstawiłem Wam, jak wygląda event. Skrzynki eventowe też całkiem ok.
Ale najważniejsze jest to, że wychodzimy na profit i ja Wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, trzydzieści pięć lajków, trzydzieści pięć komentarzy. Musicie oglądać film do końca, lajka zostawić, subskrypcję, dzwoneczkiem oraz komentarz. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.